Boiskowy Wihajster. Zapraszam.
Obydwa zespoły i arbitrzy dzisiejszego meczu już na środku areny zmagań. Przywitajmy ich brawami.
I rozpoczniemy spotkanie.
Zespół gości, którego szkoleniowcem w dniu dzisiejszym jest Kamil Kawa.
Czwarta Liga Podkarpacka. Błękitni Ropczyce kontra Głogovia, Głogów Małopolski.
Zespół Błękitnych, drużyna Błękitnych, już mecz rozpoczęty, ale
Strata Błękitnych. Podanie. Dośrodkowanie. Chyba za mocne, ale będzie rzut rożny. Szybko zaczęli ten stały fragment. Ależ bramka! Co za uderzenie. I mamy 0-1. W tej chwili Głogovia obejmuje szybciutko prowadzenie. Bodajże piąta minuta meczu.
zespół Głogovii Głogów obejmuje w 7. minucie spotkania prowadzenie 0-1.
No, siódma minuta, dobrze. Dziękuję, panie Staszku. Zobaczmy jeszcze raz ten strzał. Fantastyczne uderzenie. No jest, jest. Będzie okazja. Broni bramkarz. Pierwsza okazja Błękitnych. Zatrzymana przez golkipera. Tylko przejęcia piłki. Przedziera się. Uderzenie. Wybija bramkarz przed siebie. I będzie out. Wychodzą teraz z kontrą zawodnicy Błękitnych. Próbuje coś tam Hubert Siepierski zrobić. Zgrywa piłkę w pole karne. Strzał. No, próba niezła, ale jeszcze nie koniec tej akcji. Zagranie. Szansa na uderzenie. I nad bramką. Mija rywala. Dośrodkowanie. Jest zamknięcie. Strzał. Broni bramkarz.
Ładne podanie. Będzie dośrodkowanie. Główka. I niecelnie. I wznowimy od bramki. Nie teraz będzie prawym skrzydłem Michał Ogrodnik. Oj, tylko jęk zawodu na trybunach. I ponownie Głogovia przy piłce. Teraz szansa na uderzenie. I nad bramką. Ja pierdolę. Mamy ten rzut wolny. W końcu główka. Strzał głową łapie bramkarz. I rzut wolny. Odbija piłkę teraz bramkarz. I będziemy mieć... Kurwa mać. I mamy strzał. Troszkę się tam zakotłowało, ale ostatecznie złapał bramkarz piłkę. Przyjął piłkę, faulowany zawodnik Błękitnych. Będzie ładna pozycja do bezpośredniego strzału. Sędzia musi tam swoje 3 grosze jeszcze wtrącić do tego rzutu wolnego, ale mamy gwizdek. Strzał w mur. Jeszcze byłaby okazja, ale się nie zabrał. I do przerwy 0-1.
I przed chwilą zabrzmiał ostatni gwizdek.
I zaczynamy drugą połowę.
I zabrzmiał pierwszy gwizdek rozpoczynający drugą część spotkania pomiędzy drużyna Błękitnych Ropczyce punktów 29.
Gdzie szansa? Podanie. Strzał, ale łatwo broni bramkarz. I rzut wolny. Brak słów. Mamy rzut rożny. Środkowanie na dłuższy słupek, ale faul. Będzie żółta kartka. Dobrze przyjął. Przerzucenie na lewą stronę. Wjeżdża w pole karne. Wycofanie. I strzał. Obronił bramkarz Błękitnych. Wycofał. Strzał. Lekko. I odbity ten strzał.
Szybki atak Głogovii. Może nie tak szybki, ale atak zakończony niecelnym strzałem. I dośrodkowanie. Główka zawodnika Głogovii. Szansa na kontrę. Ładny przerzut. Dogranie. I będzie rzut rożny. Co wymyślą? Zagranie za obronę. A nie w pole karne. No, ale chyba się wszyscy śmieją z tego, że była ręka, bo kontra. Ale go objechał. Uderzenie. Niecelnie. Niecelne podanie. Ale odzyskali zawodnicy Błękitnych piłkę. Wjeżdża w pole karne. Strzał. Była dogodna sytuacja. Przerzucenie, ale piłka nie przechodzi. Teraz strata. Nie doszedł do piłki i teraz
Trzymaj go za koszulkę! Sędzia! Kurwa, ty kumanie żółty!
okazja i niecelnie. No i teraz ostre wejście. Będzie żółta. Tak, tak jest. Należała się. Bardzo niecelnie.
Strzał. I piłka trafia w słupek i łapie bramkarz.
I słupek ratuje nasz zespół od utraty bramki po tym strzale zawodnika zespołu gości.
Sędzia dolicza 3 minuty do regulaminowych. Spalony. Niecelne teraz to wyprowadzenie piłki. Szansa dla Głogovii. I sam wbiega w pole karne, dogranie. I mamy 0-2.
Bramka druga dla zespołu z Głogowa Małopolskiego, który prowadzi w Ropczycach 0-2.
92 minuta. Głogovia dobija tym samym Błękitnych. Jest 0-2. No, ładna akcja zrobiona przez zawodników gości. I chyba ten gol w doliczonym czasie już rozstrzyga kwestię wyniku tego meczu. I koniec spotkania 0-2.
I zabrzmiał ostatni gwizdek w tym spotkaniu, które rozstrzygał Damian Kublas.
Dzięki za oglądanie. Zapraszam ponownie.